Witam Was jak zwykle bardzo serdecznie w programie Metka, w którym dziś sprawdzimy, jak jesienią ubiera się jedna z ładniejszych twarzy Polsatu. Zobaczcie sami.
Witam bardzo serdecznie, Agnieszka Popielewicz. Jest bardzo zimno, więc dzisiaj pokażę ubranie na cebulkę. Tak powinno się chodzić ubranym, kiedy jest zimno, chłodno i jeszcze do tego wszystkiego pada deszcz.
Zacznijmy od Twoich deszczowych butków.
Tak, moje deszczowe kalosze, które powiem szczerze na polską rzeczywistość klimatyczną są idealne, ponieważ całe wakacje w nich przechodziłam. Festiwal Top Trendy i Opera Leśna, gdzie również jest chłodno i deszczowo, zdały egzamin wyśmienicie i rzeczywiście używam je bardzo często, jak jest deszcz, tylko jakaś grubsza skarpeta po prostu do środka i chodzę w nich, biegam, jeżdżę samochodem, są wygodne.
Wygodniejsze niż obcasy.
Oczywiście, że wygodniejsze, a przede wszystkim nie przemakają, bo nawet buty jakieś cieplejsze emu, które też uwielbiam, no niestety przemakają. W związku z tym kalosze to jest najlepsze rozwiązanie.
Idziemy z dołu do góry. Spodenki. Co masz za spodenki?
Dżinsy, po prostu. Ja uwielbiam dżinsy i rzeczywiście tych dżinsów mam wszystkie możliwe odcienie. Ostatnio bardzo lubię rurki, bo jednak są najzgrabniejsze, najfajniejsze. Trochę mogą przypominać leginsy, także rurki to jest też podstawa na takie codzienne chodzenie szkolne, do pracy, jak najbardziej.
No to rozbieramy cię z tych cebulkowych warstw. Zacznijmy od warstwy wierzchniej. Tak.
To jest kurtka imitująca skórę, nie jest to prawdziwa skóra, którą przywiozłam gdzieś chyba z jakiegoś urlopu w pracy może bardziej.
A czemu to nie jest prawdziwa skóra? Nie preferujesz zwierząt na sobie?
Mam jakąś tam prawdziwą skórę w domu, ale osobiście nie jestem jakąś wielką wielbicielką właśnie prawdziwych skór. Jeżeli to skóra ekologiczna, no nie do końca jestem przekonana do tych wszystkich lisów i innych rzeczy i staram się tego unikać, a przede wszystkim skóra nieprawdziwa jest dużo tańsza po prostu. W związku z tym można kupić kilka skór nieprawdziwych w różnych odcieniach do wyboru, do koloru, a wiadomo, że skóra prawdziwa to jest już wydatek no, kilkuset albo nawet kilku tysięcy złotych.
Do wyboru, do koloru. Rękawiczki już podejrzewam skórzane.
Tak, rękawiczki to jest ostatni prezent od mojej mamy. Nie wiem, czy pasują, ale było mi tak zimno w samochodzie, że od razu je wzięłam. Są ocieplane, już są podobno zimowe, także to jest ostatni prezent, który dostałam parę tygodni temu od mojej mamy. Pod spodem marynarka, która też przywieziona gdzieś z zagranicy, trochę wełniana, właśnie bardzo mi się podobała.
A świetna.
Kupiona w ogóle za jakieś śmieszne pieniądze, bo nikt jej nie chciał, nie wiedzieć czemu. Koszula, trochę z takim marynarskim, z tego co pamiętam, tu gdzieś o, ma taki marynarski znaczek.
O, jest.
Biała koszula.
Nawiązuje do guzików marynarki. No świetnie.
Koszula biała to jest w ogóle podstawa, uważam, każdej kobiety i każdej szafy. W ogóle koszule. To jest coś, co można zawsze ubrać do wszystkiego. Do jeansów, zwłaszcza biała koszula do wszystkiego wygląda świetnie.
Wszystko spięte zgrabnym paskiem.
Spięte po prostu paskiem skórzanym, nie spięte tak jak normalnie się pasek używa, tylko po prostu
Tak, no właśnie fantazyjnie go zawinęłaś. To twój wymysł, czy u kogoś podejrzałaś?
powiem szczerze, że mam dziewczynę, która się zajmuje moim też wizerunkiem. Jest to Paulina Nowacka, która po prostu wymyśla rzeczy, wchodzi do mojej szafy i robi takie sety i ja bym w życiu nie wpadła na połowę rzeczy, które ona wymyśla. I między innymi na przykład zrobiła wczoraj mi taką broszkę po prostu. To jest gumka do włosów jakaś, która leżała i już miała iść do śmieci. Broszka, która też leżała już chyba z 5 lat nieużywana i po prostu ona sobie to przerobiła. A to jest tak zwana tuba projektantki Ani Kuczyńskiej, którą zakupiłam też z jakieś kilka tygodni temu.
Czyli taki szal szyty na kole.
Który można w ogóle używać jako nawet sukienka, jako bluzka, jako tunika, jako pareo na plażę. Wszystko można z tego zrobić. Teraz jest zimno, w związku z tym motam to sobie wokół szyi, obwiązuję się czy zarzucam na ramiona.
Torebka, koniecznie. Co to za torebka?
Torebka to jest taki mój prezent, na który sobie pozwoliłam. Zawsze chciałam mieć torebę z Furli i ostatnio udało mi się zdobyć na wyprzedażach. No to jest skóra, w związku z tym tutaj już zaszalałam i nie jestem taka bardzo ekologiczna, natomiast jest bardzo wygodna, ponieważ wszystko można w niej zmieścić. Dość fajne ma przegródki.
No to zaglądamy.
Co ja tutaj mam? Mam okulary, które rzadko noszę, portfel, kluczyki, wizytówki.
A w portfelu zdjęcie ukochanego?
Oczywiście, że tak, ale przykryte wizytówkami, więc <laughs> nie zobaczycie. Kalendarz, to jest w ogóle kalendarz, niezbędnik, który już powinien być wymieniony, natomiast dostałam go też od mojej mamy i tak bardzo go lubię, że chyba przynosi mi szczęście i podobnie jest z portfelem.
Niezbędnik.
To też jest prezent od mojej mamy. Kilka lat temu ktoś powiedział mi, że czerwony portfel przynosi szczęście.
No sfatygowany.
I rzeczywiście spełniły się jakby zawodowe różne propozycje i od tego czasu to już jest chyba drugi czy trzeci czerwony. Ten dostałam od mamy i jest najbardziej szczęśliwym.
Kochani, wszyscy, wszyscy od teraz kupujemy czerwone portfele.
Tak, pomaga naprawdę, pieniążki same przychodzą do tego portfela, ale przede wszystkim w życiu zawodowym się dużo zmienia. Ktoś mi tak powiedział, być może to jest jakieś samospełniające się proroctwo i po prostu w to uwierzyłam, ale w moim wypadku się to sprawdziło, także serdecznie polecam. No i serdecznie polecam kalosze i ubieranie się na cebulkę, zwłaszcza właśnie w Polsce, kiedy wychodzimy i pogoda się zmienia z godziny na godzinę.